A na kolei zmiany. Postęp techniczny dotarł i tutaj. Kamera naszej kroniki jest świadkiem wiekopomnego wydarzenia. Oto 1 października startują przewozy regionalne. Pierwsza maszyna przewozów regionalnych ruszyła po szynach i dumnie wjeżdża na stację, torując sobie drogę ku przyszłości. Na peronach święto. Prawdziwe tłumy wylegają, by wiwatować. Wyszło nawet słońce. W jego promieniach malatura pociągu lśni zachwycająco. No i oczywiście przy tak świetnej okazji nie może zabraknąć wytrawnych trunków. Wszyscy chętnie wznoszą toast za zdrowie i pomyślne jutro. Aż trudno uwierzyć, jakiego rozpędu nabiera rozwój przewozów regionalnych. Nie sposób już zliczyć pociągów. Pierwszy, dziesiąty, setny, tysięczny, rozpędzony, mijają stacje i stacyjki. Każdy następny mknie dumnie przed siebie i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej. Nasza kolej jest prawdziwie regionalna i dociera wszędzie. Nad morze, w góry, do miast i wsi. To mały krok dla człowieka, ale wielki krok dla ludzkości. Cała Polska radośnie wita nasze pociągi. Na pokładzie doświadczeni maszyniści. To oni swoim trudem i codzienną pracą wytyczają szlaki przyszłości. Ach, jak ta maszyna pracuje! No nie do wiary. Mamy też już pierwszego miłośnika przewozów regionalnych. Proszę Państwa, przewozy regionalne to miłość na całe życie.